To roślina doskonale znana, urokliwa i pachnąca lawenda. Może być uprawiana nie tylko w ogrodach, ale także w donicach. Dlatego będzie tematem dzisiejszego odcinka z cyklu Balkony i Tarasy. Zapraszam!
W Prowansji lawenda jest ziołem często wykorzystywanym do przyprawiania potraw rybnych i mięsnych. W Polsce częściej uprawiamy ją jako roślinę ozdobną, miododajną lub taką, której kwiaty suszymy w różnych celach. Wszystko dlatego, że roślina ta cudownie pachnie. A gdzie można lepiej delektować się jej zapachem, jak nie na balkonie lub na tarasie, w miejscu przeznaczonym głównie do odpoczynku i relaksu? Skrzynka lub doniczka obsadzona lawendą w takim miejscu będzie zawsze w zasięgu ręki. Wystarczy delikatnie pogładzić roślinę, by poczuć jej subtelny, uspokajający zapach. A dodatkowo srebrno-szare liście i pastelowe lawendowe kwiaty są delikatną, piękną ozdobą.
Latem w sklepach ogrodniczych można trafić na przeceny okazów, które już zaczynają przekwitać. Ja z takiej promocji postanowiłam skorzystać i tak do mnie trafiło tych kilka roślin. Czas je posadzić.
Lawenda to zimozielony krzew o pędach wzniesionych. Nie będzie przewieszać się przez doniczkę. Wymaga stanowiska słonecznego, aczkolwiek w półcieniu też będzie bez problemu rosła. Podłoże do jej uprawy powinno być lekkie, stosunkowo suche, ciepłe i wapienne. Możemy wypełnić doniczkę podłożem uniwersalnym lub kwiatowym, a sposobem na nadanie mu bardziej wapiennego charakteru może być dosypanie pokruszonych lub zmielonych skorupek jajek. W ich składzie jest ponad osiemdziesiąt procent łatwo przyswajalnego wapnia, a także inne potrzebne roślinom składniki odżywcze. W tak przygotowanym podłożu sadzimy lawendę, na tej samej głębokości, na jakiej rosła do tej pory w doniczkach przemysłowych. Do takiej wielkości pojemnika trafią cztery sadzonki. Są to rośliny wieloletnie. Liczę więc na to, że w przyszłym roku zapełnią już tę doniczkę całkowicie. Jeżeli zimą nie będzie siarczystych mrozów, powinny one bez problemu przetrwać do kolejnego roku lub nawet rosnąć w tej donicy przez wiele lat. Po posadzeniu całość dokładnie podlewamy. Ma to na celu nie tylko nawodnić rośliny, ale także pomóc im w przyjęciu się na nowym miejscu. Mokre podłoże idealnie ułoży się wokół korzeni i wypełni wszystkie przestrzenie powietrzne. Może się okazać, że po podlaniu ono osiądzie, wtedy w brakujących miejscach należy dosypać ziemi. Możemy też udekorować kompozycję na przykład kamieniami, otoczakami, których dodatkową funkcją będzie dogrzanie lawendy w chłodne dni i noce. W ciepłe, słoneczne dni kamienie się nagrzewają, po czym oddają to ciepło, które rośliny śródziemnomorskie bardzo lubią.
Osobiście wolę nie łączyć lawendy z innymi roślinami kwitnącymi. W prostocie siła. Jej delikatna uroda może w łatwy sposób zostać zagłuszona przez inne gatunki. Ale możemy poszaleć z pojemnikami, bo lawenda wygląda dobrze chyba we wszystkim.
A pojemników do wyboru mamy naprawdę wiele. Który z nich wybierzemy, zależy od naszego gustu i upodobań. To kilka przykładów dla inspiracji.
Lawendę można posadzić tak jak pelargonię czy surfinię w zwykłej skrzynce balkonowej, większej lub mniejszej. Od jej wielkości będzie zależeć, ile sadzonek znajdzie w niej miejsce. Do najmniejszej skrzynki trafią na przykład trzy sadzonki, do większej nawet pięć. Lawenda posadzona w grupie daje chyba najlepszy efekt, ale posadzona samodzielnie też spełni swoje zadanie. Zwłaszcza na balkonach lub tarasach, gdzie nie mamy za wiele miejsca. Roślina ta dobrze wygląda nawet w plastikowej donicy. Postawiona gdzieś w rogu będzie zwabiać pszczoły, trzmiele i motyle. Ciekawym pomysłem może być użycie drewnianej skrzyneczki. Zazwyczaj pełni ona rolę jedynie ozdobną, więc można w niej umieścić lawendę w doniczkach przemysłowych. Po lecie spędzonym w takim pojemniku można sadzonki przesadzić do ogrodu lub do pojemnika, w którym będzie ona zimować. Ale moim ulubionym pojemnikiem dla lawendy są koszyki. Wydaje mi się, że oprócz ceramicznych donic w klimacie śródziemnomorskim to właśnie one najlepiej podkreślają urodę lawendy. Może być to całkiem mały koszyczek, w którym mieszczą się jedynie dwie sadzonki lub większy na trzy cztery standardowe rośliny, jakie są dostępne w sklepach. Koszyki do uprawy roślin są wyścielone dość grubą folią. Możemy więc w nich bez obaw podlewać lawendę, dbając, by zawsze usunąć nadmiar wody, jeżeli zdarzy nam się przelać rośliny. Pamiętajmy, że lawenda nie może stać w wodzie. Lepiej ją przesuszyć niż przelać. Koszyki nadają się zwłaszcza na zadaszone balkony i tarasy. Pod gołym niebem narażone są na opady deszczu, które szybciej mogą je zniszczyć. Podsumowując, jeżeli chcemy uprawiać lawendę przez wiele lat w tym samym pojemniku, wybierzmy większą donicę z otworami drenażowymi, która będzie dość głęboka. Tam rośliny będą miały odpowiednią ilość miejsca na rozrastanie się, a zabiegi pielęgnacyjne będą ograniczać się do okazjonalnego podlewania oraz wiosennego i ewentualnie letniego czy też jesiennego przycinania, jeżeli chcemy zebrać kwiaty. Jeżeli potraktujemy lawendę jako roślinę na jeden sezon, możemy wybrać taki pojemnik, jaki nam się podoba. Pamiętając jednak, że potem roślinę tę można przesadzić do ogrodu lub do donicy, w której przezimuje i poczeka do następnej wiosny.
I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Balkony i Tarasy.